Słuchajcie, ja chciałbym pójść dalej. Wy na przykład zgubiliście sens tego mojej wypowiedzi, która potem nawet padła. Chciałbym rozegrać coś naprawdę grubego jak Bery, tam pięćset baniek, dwieście milionów. Chciałbym upierdolić jakąś spółkę, albo ją zbudować, albo rozegrać coś z wami. Rozkminić rzeczywistość, kurde, pojechać po zarządzie Allegro i ujebać spółkę. Z miłą chęcią bym to zrobił, ale wtedy musielibyśmy robić prawdziwe researche i kombinować, jak tutaj to do tego podejść. Roz, rozkminić jakąś okazję, taką jaką okazja była Luna. A na pewno nie wykminimy tego z kresek. Dlatego powiedziałem, że się uwsteczniamy, a nawet dobitniej powiedziałem, że ja się uwsteczniam. Bo ja w tym czasie chciałbym rozkminiać mm, jakieś fajne haki na tą rzeczywistość, które dadzą mi beta dobrego, nie? I to wszystko, to wszystko. Pójść dalej po prostu. I powiedziałem jeszcze jedną rzecz wtedy, bo nie wiem, czy wtedy powiedziałem, ale potem może później, że mam na to kasę.
A Rafał nie boi się, a Rafał nie boi się, że ktoś pod ciebie będzie chciał zagrać i ciebie udupić?
To też jest ryzyko, nie? Ale na przykład samo rozkminienie tej rzeczywistości i, zdoby, i zdobycie danych powoduje, że to ja rozegram tą dużą kasą, a inni będą mogli się też przyłączyć do tego, nie?
Rozmawialiśmy przecież o tym.
Tak jak do Luny się przyłączyliśmy. Ja zarobiłem, wiele osób zarobiło, część osób wyszło, bo stwierdziło, że może Zaorski tym razem ma <coughs> rację. A niektórzy się wkurzyli na mnie, bo na Art of Speculation taka babka podeszła i mówi, zamknęłam Lunę na sześćdziesiąt, ona jest po sto. Rafał, jak mogłeś? Ja miałem tam wszystkie oszczędności życia, przez ciebie nie zarobiłam, nie? Ale potem, jak to spadło do jednego, to powiedziała mi, że dobrze ci tak, że nie zamknąłeś po pięćdziesięciu, czuj się tak jak ja, nie? <coughs> Że zamknąłeś po pięćdziesiąt, a nie po jeden.
Ale to rozmawialiśmy, rozmawialiśmy o tym i to, co, to, cośmy gadali, to po prostu jest teraz drapanie się po dupie, to jest tak
Także ludzie i tak będą mieli prawdę.
Przestań, Rafał, przestań bzdury gadać.
jak...
O, to ty.
No tak, ja, cholero wredna.
A przypomnij, ale przypomnij mi, bo dałeś mi poduszkę. O.
Cholero, wle, cho, cholero wredna.
Dobra, gada, dobra, gadałem z ludźmi i wręczyłaś mi jakąś czapkę czy poduszkę do podpisania i, i powiedziałem, że miałem pretensje.
No tak. Dałeś tylko, podeszłam do ciebie, dałam ci czapkę. Fakt, że byłam wściekła i nie o Lunę, tylko o całą sytuację, to po pierwsze.
A o co? A, ja z tobą jedno zdanie wymieniłem.
Kiedy takie głupie pytanie zadałeś, czy przyjechałam tu dla męża.
Czy dwa?
Więc ja ci odpowiedziałam grzecznie.
Co?
Tak, takie było pytanie. A co to tu z mężem?
Dla małża.
A ja wtedy walnęłam ci, nie, ja jestem tej, ta od Luny. I tyle się skończyło. I tak było.
Nie powiedziałem, nie, no, ja takich takich nie gadam.
A resztę to ci dopowiedziałam.
Może, może mnie źle zrozumiałeś.
<laughs> No kurde.
Dla, nie dla męża, takich rzeczy nie gadam. Ja nie mam seksistą stwierdziłem.
Ja powiedziałam, przyjechałeś tu szukać męża? A mówię, kurwa, weź no cholera jasna, jeszcze co? Jadę dwa tysiące mil, żeby szukać jakiegoś frajera, jeszcze jednego, do kolekcji.
Nie, bo ty mi dałeś pod, jakąś czapkę i ja coś ci tam powiedziałem, a na pewno nie to.
No dałem i podpisałeś i podziękowałam. I tyle.
Ale, ale, ale powiedziałeś, że masz jakieś pretensje o Lunę do mnie.
Nie, ja nie powiedziałam ci, że mam pretensje o Lunę, tylko powiedziałam ja od tej Luny, bo wcześniej się kłóciliśmy o Lunę, ale to było w styczniu.
No.
A, bo ja zrozumiałem ciebie, że za, przeze mnie na pierwszym strajku zamknęłaś za wcześnie, a potem ona wyleciała wyżej, nie? Czy nie? Czy miałem zła obiekt?
O tym nawet nie rozmawialiśmy. To była tylko chwila, moment, naprawdę. Nie wiem, nawet nie pięciu minut.
Ale ja, ale ja, wiesz, ale ja uważałem, że ty masz taki miałeś ogień w oczach i jakbyś chciała mnie zamordować.
Nie byłam wkurwiona, no fakt, bo kurczę, wiesz co, z tą czapeczką biegałam za tobą, kurczę, no. No i fakt, że byłam wściekła, to prawda, ale to byłam wściekła o Art Speculation. No to już inna bajka, więc nie będę tego poruszać tutaj.
No to...
I fakt, że podeszłam i przyznaję się, dwóch, dwóch goryli, których tam stało, trochę mnie ostudziło.
Przepraszam.
No tak, podeszli, kurczę, niebezpiecznie, trzymając się za kieszenie.
Kozłowski to był?
Nie, dali mi tam z tego Dublina dwóch takich trenerów.
Nie, kurwa, to, to nie ja. Ja kocham mojego milfa z Zooma.
Ej, ale to, ale to cieszę się, że, że jesteś, bo ja, bo ja się zastanawiałem, ja to się zastanawiałem, co tam się odpierdzieliło, nie?
Nie no, to...
I, i, i ja nie wiedziałem, że zrozumiałaś moje słowa do ciebie, bo ja nie pamiętam, co do ciebie powiedziałem, no jakąś głupią rzecz, a, ale nie na pewno męża. Czegoś szukasz męża, powiedziałem?
Nie, zapytaj się, bo pierwsze pytanie, które jak podeszłam do ciebie, nawet jeszcze czapki nie poda, co ty robisz? Szukasz męża? A mnie normalnie krew zalała. Tak, szukam męża, cholera jasna.
Ale rwanie.
No tak, nie było. A tak a propos, to jestem z wami już od stycznia i powiem wam szczerze, nie mam pojęcia, o co wam chodzi w tej chwili z tą całą sytuacją.
Ja tak powiedziałem?
Tyle razy, co tutaj mnie nie jeden zjechał, Łyżeczek mnie tak wyzwał kiedyś, że musiałam na niego nawrzeszczeć.
<laughs>
Bo kurczę, od takich szmat, że głowa boli. I zobaczcie, i tak naprawdę to chyba jest tylko i wyłącznie kwestia dystansu do siebie. Ludzie, dajcie sobie spokój. Czasami tak trzeba dać sobie po pysku, żeby wiedzieć, o co chodzi. I tyle, koniec, kropka.
Jezu, ale jak się, jak
Ale byłaś?
Przepraszam, do widzenia.
się cieszę,
Brawo, brawo Pola tej pani, kurwa.
Słyszałaś?
Uspokoiła całe towarzystwo.
ja się cieszę, że się odezwałaś, bo ja, bo ja na przykład miałem koszmary z tą sytuacją związane. Te, teraz będę spał lepiej.
Ja jestem koszmarna, to ja wiem.
Nie, nie o tym, o tym, bo myślałem, że wiesz, możesz wyskoczyć, mnie zabić gdzieś tam, śledzić. A, ej, ale to ty mi potem pisałaś, że to dobrze, że nie, że nie, dobrze, że zamknąłem na pięćdziesiąt, a nie dolarze?
Tak, ja ci pisałam. Nie, tego nie pisałam.
Tak? Nie, jak, jak, jak ktoś jakiegoś profilu damskiego napisał mi, Rafał, przez ciebie zamknęłam Lunę za szybko, a teraz ty dobrze, że zamknę, nie zamknąłeś na dolarze shortu, tylko na pięćdziesiąt.
Kozłowski.
Nie, to nie ja. Nie.
A, a ja połączyłem te rzeczy i mówię, ja pierdzielę, ja się boję.
Nie, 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 nie. <laughs> No ale mnie powinno się bać.
Nie. A, a ta czapka
No i
Żartuję.
jest, czy nie?
<laughs> Dobra, gadajcie. Ja już znikam.
Kurde. I, i, i wyjaśniła mi po prostu.
to kto tą Lunę upierdolił w końcu? <laughs>
Nie ja, no co ty?
Jarząbek.